Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, wstaję dzisiaj szósta rano, wchodzę na Signala i napisał Jakub. Nie mogłem, Jakub, tego na, nie nagrać, wybacz mi, ale cieszę się razem z tobą. Zobaczcie, co wymyślił Jakub. Wrzucił informację, wrzucił kupon, zaraz go wam pokażę. Trafił ponad siedemdziesiąt dwa kurs. Zagrał co prawda tylko za dwa złote i szkoda, że tylko Jakub za dwa złote, ale jesteś od niedawna w Akademii. Mam nadzieję, że te staweczki będziesz pomału podnosił. Jakub napisał do kasy wszystko z wczorajszych wyszukiwarek. To jest magia. Połączone półtora gola do przerwy i wysokie kursy i tsunami. Jest to fenomenalne złoto. Pozdrawiam serdecznie, pięknie, miłego dnia. Ja mu napisałem wow. Nie gram codziennie, napisał Jakub, tylko na czujkę z wyszukiwarki, rozważnie i to jest petarda. Żałuję, że nie dałem za pięćdziesiąt, ale jestem szczęśliwy, że jestem u Was. Jakub, ja współpracuję z paroma Jakubami. Jakuby to mądre chłopaki. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Słuchajcie, tak wygląda kupon Jakuba, Mistrzostwo Świata, naprawdę o to chodzi. Jakub, widzę tu z Olsztyna, nieważne. Torino, Empoli, to było na wysokich kursach, Torino wygrało. Deportivo Moron, to było na obie strzelą po dwa pięćdziesiąt, skończyło się jeden jeden i dalej widzicie pół gola do przerwy, typy z A I, półtora gola i siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dziewięć kurs trafiony. Mistrzostwo Jakub, oby tak dalej, tylko moja taka rada. Oczywiście ja nikomu nie zabronię grać takich kuponów, ale ja tych meczy chyba zagrałbym troszeczkę mniej, aczkolwiek widzisz, będą takie dni, są takie dni, gdzie to wchodzi wszystko od góry do dołu i faktycznie można wtedy ustrzelić tak zacny kurs jak ty. Gratuluję wygranej, wszystkiego dobrego, zobaczymy jak będzie dzisiaj. Dzisiaj też widziałem, jest trochę meczy, także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć.